A propos tego zdroworozsądkowego podejścia, czy nie uważasz troszkę, że my wszyscy jako kanały komentarzy, i nie mówię tutaj tylko o tobie, czy o tobie i Gimperze, mówię generalnie o wszystkich influencerach, którzy zajmują się właśnie komentarii, nie musimy troszkę tutaj jednak asekuracyjnie być populistami z każdym jednym newsem, z każdą jedną opinią, bo dużo osób, na przykład właśnie wracając do Tomka, podczas jego ostatniej dramy zastanawiało się, czy on w tym momencie nie zaczyna przepraszać i nie zaczyna mówić, że głupio powiedział, tylko i wyłącznie dlatego, że jest presja, żeby to powiedzieć, a przecież my musimy mieć taki wizerunek tych, którzy jeżeli coś wytykają, to sami powinni właśnie myśleć cały czas tak jak tłum, że trochę idziemy z pochodniami na samym przedzie, no nie, a reszta idzie gdzieś za nami, więc musimy cały czas iść tą samą ścieżką, no nie?
Jakby to powiedzieć, wydaje mi się, że bardzo ważne jest to, w jaki sposób przekazujemy swoje podejście do świata i sytuacji, które oceniamy. Jeżeli rzeczywiście masz jakiś kontrowersyjny jak na dany temat pogląd i wiesz, nie chcesz go wyrażać, bo wiesz, czym to się skończy, no to rzeczywiście asekuracyjnie wtedy raczej idziesz w tą ogólną narrację i się nie wychylasz. Ale to jest twój wybór. Prawdopodobnie gdzieś tam w dłuższej lub krótszej, krótszej perspektywie ludzie cię na tym przyłapią, szczególnie jak masz jakieś live'y, że no tutaj chyba trochę zakrzywiłeś.
Tak, brak spójności wizerunku.
Tak, brak spójności wizerunkowej, właśnie live'y też cię na to wystawiają, tak uważam, bo jednak przy filmach jest dużo łatwiej tego wszystkiego pilnować niż w momencie, kiedy też masz streamy. Więc uważam, że to też zwiększa pewną wiarygodność twórcy w momencie, kiedy się wystawia na ten bezpośredni kontakt z widzami, znaczy bezpośredni, no taki na żywo w tym sensie, kontakt z widzami. Ja ze swojej perspektywy mam tak, że wydaje mi się, że ja po prostu mam dosyć, hmm, jak to powiedzieć, mało kontrowersyjne czy wręcz nudne poglądy. Tak mi się wydaje, że tak jak powiedzmy był u Gimpera temat otwartego związku. Ja mam takie wyobrażenie, wiesz, znalezienia tej jednej miłości, wiesz, takiej jednej tej połówki jabłka i tak dalej.
Mhm.
Więc to jest na przykład taki standardowy gdzieś tam mam wrażenie pogląd, więc chociażby w tym temacie nie czuję się jakiś kontrowersyjny, w wielu innych również, więc nie czuję, żebym coś jakoś strasznie tutaj udawał albo żebym się strasznie gryzł w język, natomiast mam wrażenie też, że często szukam takiej precyzji wypowiedzi, żeby ludzie dobrze zrozumieli to, co ja chcę przekazać. I niestety też nie zawsze mi się to udaje. To też był ten temat z Wardęgą, na przykład, gdy użyłem tego słowa atencja, które trochę inaczej, trochę inaczej rozumowałem niż większość ludzi.
Jasne. Nie, ja jestem zdania, jestem zdania, że przy ostatniej sytuacji z Wardęgą to Sylwester, tak jak chyba ty wspomniałeś, rzeczywiście próbował po prostu troszkę poddymić już dla zabawy. Czasami się zastanawiam nawet, czy osoby, które właśnie nie są w takiej już bardzo bezpiecznej pozycji, typu mają już dość spory following, szczególnie jeżeli zajmują się sami w jakiś sposób albo zajmowali się dramkami, czy te osoby nie zdają sobie z, aż zbyt dobrze sprawy z tego, że nawet jak coś odpierdzielą, to konsekwencji długoterminowych, długofalowych nie będzie. Też się zastanawiałem, czy po prostu Gimpera nie dotknął syndrom takiego youtubera, który wie za dużo i zdaje sobie sprawę, że czegokolwiek on nie powie, ludzie się zdenerwują, a za dwa tygodnie nie będzie żadnych konsekwencji. Wy to często poruszacie, ty to poruszasz naprawdę i w Zgrzycie, i na swoim kanale, że mijają dwa tygodnie i jest kolejny temat.
Mhm.
Zosta- Absolutnie się z tobą zgodzę.
No zgodzi się, że tak jest. No tak. No.
Zastanawiam się, z czego to wynika tylko, bo kiedyś rzeczywiście te kancele szły dużo, dużo mocniej i nie uważam, że to było do końca dobre, bo to też, kurde, mogło prowadzić do nadużycia tej władzy, no nie? Ja nie jestem na przykład zwolennikiem zbyt mocnych wyroków typu kara śmierci i tak dalej, właśnie w obawie, że coś może zostać zrobione niesłusznie i potem z perspektywy tej jednostki, która zostanie tak niesłusznie potraktowana, nie da się tego kurwa odbudować, no nie? To jest rozegrane, więc te takie ekstremalne kancele, jakie kiedyś latały, z perspektywy dzisiaj powiedziałbym, że były niesłuszne, ale dzisiaj już mamy kompletnie, ale to kurwa kompletnie taryfę ulgową dla każdego do stopnia tego, że wydaje mi się, że niektórzy dla samej zabawy to nadużywają, a poddymie, bo i tak się nic kurwa nie stanie.
Mhm. Nie wiem, czy to jest kontrowersyjne podejście, może się nagle okaże, że mam jakieś takie kontrowersyjne tematy, natomiast ja uważam, że kancelowanie to jest zamiatanie sprawy pod dywan, to znaczy to, że nagle odetniesz jakieś źródło i zamkniesz oczy na to, że jest jakiś problem, to nie znaczy, że on nie istnieje, czyli że są rzeczywiście ludzie, którzy, którzy no, no przykład, dam przykład, żeby było wiadomo, o co mi chodzi.
Mhm.
Są patostreamy, mówię o tych takich streamach, gdzie rzeczywiście ludzie donatują, za hajs ten kolejni ludzie piją i odwalają różne rzeczy.
Jasne.
I teraz, jeżeli byśmy to skancelowali, załóżmy taki kanał, to nadal nie zmienia to faktu tego, że jest jakaś ogromna grupa ludzi, którzy są w stanie sponsorować takie rzeczy i nie mają jakiegokolwiek problemu z tym, że ktoś za ich kasę się upadla i niszczy sobie zdrowie, a w finale, jak w przypadku na przykład Majora, tak, no są też y, sytuacje tragiczne.
No.
Znaczy tam jest finał raczej jeden przy takiej rozrywce, w cudzysłowie rozrywce. Także czy, czy w związku z tym, wiesz, skancelowanie tego rozwiązuje ten problem? Uważam, że to jest takie zamykanie oczu na głębszy temat.
Jasne, zgodzę się. W przypadku patostreamerów tutaj jeszcze bardzo mocno leży ta odpowiedzialność po stronie widza i to jest z reguły właśnie najmniej wyciągane niestety, ale to jest zupełnie gdzieś tam inny temat.
Ja też dam ci przykład, jeszcze tu wrócę delikatnie, bo mówiłeś odnośnie tych kontrowersyjnych wypowiedzi.
No.
Teraz jak mi się przypomniałem nawet dzisiejszego streama, bo wcześniej tam na Twitchu byłem, że oglądałem ten materiał Wersow i był taki moment, jak ona tam wsiadała do samochodu przed tym porodem.
Mhm.
Nagle chciałem po prostu powiedzieć takie zdanie, że moim zdaniem Wersow wygląda lepiej bez makijażu niż z makijażem. I zanim to powiedziałem, to miałem takie kalkulacje, czy skancelują mnie za to na Twitterze, czy nie.
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs> Więc takie, tak chwilę się zastanawiałem, mówić to, żeby się potem użerać, czy będę się użerał, czy nie, czy, czy ten, ale potem mówię, a dobra tam, nie, to powiem.
Dlatego chyba streamowanie stare jest ważne, bo w momencie jak streamujesz, to e, zaczynasz, tak jak gadaliśmy o tym wcześniej, być traktowany jako człowiek. I ty dla mnie przez długi czas na przykład byłeś bardziej kanałem niż człowiekiem. Jakkolwiek chujowo to brzmi, <laughs> bo to można bardzo dwuznacznie zinterpretować.
Znaczy, nie dziwię ci się, o, nie dziwię ci się.
Ale byłeś kanałem na YouTubie, a nie postacią. I dopiero jakieś takie ostatnie próby przełamania tego i streamowanie sprawiło, że zacząłeś mieć ten ludzki wymiar, też zgrzyt tutaj tak zadziałał.
I szczerze, to jest chyba całkiem k***a, dobre podejście, bo finalnie, jeżeli też długoterminowo, długofalowo chcesz związać swoją przyszłość z YouTube'em, albo generalnie z platformami różnymi internetowymi, ważne jednak jest to, żeby mieć ten wizerunek człowieka, żeby być, no trochę może w takiej nawet niestety niezdrowej relacji z widzami parasocjalnej. Tutaj pojawia się pytanie, czy to, czy to nie jest robienie, właśnie nie nadużywanie tej relacji parasocjalnej. Jeżeli jest, to ja niestety tego nadużywam.
Wiesz co, tutaj są dwa wątki, czyli jeden to jest ten, że wyłapałeś po prostu ten motyw, kiedy ja zdecydowałem się, że nie chcę właśnie budować tej, tego wizerunku robota, chcę to przełamać, pokazać, że jest ta część mnie, ale to nie jest całość, to to był ten jeden element. Natomiast drugi to jest to, że uważam, że jeżeli chce się przetrwać w internecie, co też przykład Nitro daje tutaj dobitnie taki przykład, to się powtórzę, że trzeba dywersyfikować te źródła docierania do ludzi, bo nie wiadomo co będzie. Zdarzają się różne historie, a to ktoś ci zhakuje konto na YouTube, a to jakiegoś tam wyłapiesz bana za jakąś opinię, a to coś.
No, dokładnie.
Więc ja też na przykład to poczułem teraz, w momencie, gdy nie, gdy nie było mi jakiś czas na YouTube, bo grałem w Diablo dwa tygodnie, wrzucam odcinek, no i ten odcinek pokazuje ci dziesięć na dziesięć. I w sytuacji, kiedy masz tylko YouTube'a, no to masz takie, może się pojawić panika. Znaczy ja akurat nie mam tej paniki, bo jakoś tak mam dziwne wewnętrzne poczucie, że sobie zawsze poradzę, ale mówię tak teoretycznie, że mogłoby się coś takiego pojawić, natomiast kiedy masz nagle sobie, kapujesz się, że załóżmy masz zbudowanego Instagrama, że masz właśnie streamy na Twitchu, to nagle masz takie coś, że ej, no mam dużo opcji, nie?
Mhm.
To, to daje taki wewnętrzny też spokój. Plus fajnie się jest realizować na różnych polach, przynajmniej ja lubię. Więc to też jest fajna sprawa.
Na pewno. Dobra, ale zaatakujmy to jeszcze z tej drugiej strony, bo w sumie tutaj y, fajnie byłoby to pociągnąć. Jesteś chyba świeżą osobą na Twitchu w miarę, no nie? Ty nie streamowałeś wcześniej w starych latach.
Nie. Znaczy tam jakieś pojedyncze rzeczy, tam jak tą muzykę elektroniczną, ale to wiesz, to było tak na zasadzie, że dziesięć osób było na streamie, to, to w tym stylu.
Okej. Jasne. No ja, ja streamuję osobiście od dwa tysiące siedemnastego roku, więc już w chuj tych lat z perspektywy branży. I na przykład często ciekawym tematem jest to, na ile da się uniknąć tworzenia takich parasocjalnych relacji. Czy na przykład ty uważasz, że po tym jak się zacząłeś pojawiać, to troszkę niektórzy widzowie niezdrowo zaczęli ciebie po-, postrzegać? Bo to trzeba odpowiednio właśnie balansować. Ty jako człowiek, ty jako twórca. To jest w chuj ciężkie.
Ja nie do końca może tutaj mam jakieś zdanie na ten temat, dlatego że ja nie doświadczam tej rozpoznawalności nawet na co dzień. Chodzi o to, że te światła <laughs> dają mi pewną anonimowość. To głupio brzmi, ale tak jest, że jak ja wrzuci-, wrzuciłem zdjęcie na Instagrama bez tych LEDów na twarzy, to ludzie nagle mówią, że normalnie mnie nie poznają.
Mhm.
Tam są komentarze też różnych tam influencerów i tak dalej.
Zaskoczyłeś mnie trochę.
I wiem, że to jest śmieszne, ale rzeczywiście tak jest, że, że to jakoś Ja nigdy tego w ten sposób na to nie patrzyłem, ale potem jak zacząłem kminić, to mówię, może rzeczywiście. I wiesz, to jest tak, że jak chodzę sobie w jakieś miejsca publiczne, nie wiem, do galerii czy coś, to nie jest tak, że ludzie mnie rozpoznają. Ja mam spokój totalny. Ostatnio tam się zdarzyło, że na siłowni jeden z trenerów mnie poznał, ale to są takie... Powiem ci, że jak siedziałem w tej branży muzyki elektronicznej, to ludzie mnie częściej poznawali niż teraz jako Revo.
Mhm. Bo tam była t- to wąskie grono zajawkowiczów, którzy jak ciebie zobaczą, to już k***, muszą podejść, no nie? Pewno o to chodzi.
Być może, ale też było takie właśnie losowe sytuacje, że wchodzę do jakiejś galerii, do H and M i nagle jest, o, Tomek z Essential Music, bo tak się nazywał ten serwis. Więc nawet w takich losowych miejscach, bo nie mówię nawet na koncercie, no to to logiczne, tak, że tam jest mnóstwo ludzi zainteresowanych tematem, ale nawet częściej doświadczałem tego w takich losowych miejscach niż teraz jako Revo.
Mhm.
I ja się nawet z tego cieszę, tak szczerze, że mam ten element takiej prywatności, że magicznie LEDowe światła sprawiły, że ludzie na ulicy mnie nie poznają.
No, to nie będzie, stary, działać długo, nie wierzę w to.
No na przykład teraz jestem bez tych świateł, także już niektórzy się oswajają.
Jesteś bez tych świateł, dokładnie. A druga sprawa jest taka, że wydaje mi się, że to też jest kwestia tego, że jak już konsekwentnie...
<laughs>
No u ciebie ten boom był dwa lata temu? Zasięgowy?
To było dwa czy rok. Ja mam ciężki, ciężko z takim poczuciem czasu, ale tak, ale można powiedzieć, że tak, jak na YouTube to niedawno.
Stosunkowo niedawno, no nie? I ja gdzieś tam mam wrażenie, że najbardziej zaczyna się odczuwać efekty uboczne tego w momencie, kiedy po kilku gdzieś tam latach konsekwentnie ludzie rok w rok widzą twoją twarz, słyszą twój głos i wtedy no nie ma chuja, że cię nie poznają, jak cię zobaczą na ulicy, no nie? Co jest w ogóle bardzo zabawne, bo nie wiem, czy ty w tym momencie nie masz y, większego kanału ode mnie, no nie?
Mhm.
Odsłonowo na pewno masz, a gdzieś, y, no ja bym powiedział, że ja to całkiem na tym etapie odczuwam, no nie?
Okej, no ale to rzeczywiście też jest kwestia tego, że jesteś dużo dłużej w tej branży, dużo więcej, znaczy no tak siłą rozpędu, no nie?
Mhm.
Miałeś stale dużo więcej czasu, żeby kolejne osoby gdzieś tam się zapoznały z swoją twórczością i przemieliły content. U mnie tego jeszcze nie ma, ale wiem, że to się gdzieś zmieni, przy czym prawda też jest taka, że ja prowadzę na tyle statyczny czy też nudny tryb życia, że tych okazji też nie będzie tak dużo. To też nie jest tak, że ja codziennie muszę wyjść do kawiarni na kawę czy coś. Nie żyję w ten sposób.
Mhm.
Raczej większość czasu w domu po prostu sobie siedzę przy kąpie i tam gdzieś siłownia, może do lasu, ale tak to nawet mało okazji jest na to. No.
Okej. Twoją drogą. Czekaj, czekaj, o co ja cię chciałem tutaj ważnego zahaczyć? Zbił mnie...
Może z czatu coś podrzuć, <laughs> bo tam może coś krzyczą.
Wiesz co, zbił mnie ten las z tropu. Zbił mnie... Nie, na czacie cały czas piszą, że jesteś przystojny.
Może coś...
Nie wiem, dlaczego się tak uparli.
Ja?
Tak, przez trzydzieści minut gadają o tym, że im się podobasz.
A, <laughs> okej.
<laughs> Przysięgam.
No, nigdy siebie nie roz... Nigdy siebie nie rozpatrywałem w tych kategoriach, raczej miałem się za osobę przeciętną i miałem takie podejście, że... Znaczy mam w sumie. Mam takie podejście, że to jest... Bardziej muszę stawiać na inne rzeczy w życiu niż na wygląd. <laughs>
Wiesz co, te skurwy wyczuwają, że ktoś ma dużo pieniędzy, no nie? Także im się radar odpalił, jak ciebie zobaczyli.
A, no tak.
To jest coś, o co cię chciałem zapytać w sumie, co nie wiem, czy nie jest za delikatnym pytaniem, ale właśnie u ciebie ten skok rozpoznawalności był gigantycznie szybki.
No tak.
I wcześniej jeszcze musiałeś pracować na co dzień, chyba w Biedrze, no nie?
Żeby się po prostu utrzymywać, musiałeś chodzić do gdzieś tam klasycznej, normalnej, standardowej roboty, nazwijmy to tak, i potem nagle boom, nagle masz kanał, który generuje na każdym filmie po paręset tysięcy odsłon.
Mhm, wierzę, tak. Mhm.
To było niemalże pstryknięcie palcami z perspektywy takiego obserwatora YouTube'a od dłuższego czasu. Może ty to inaczej odczułeś, ale właśnie chciałem cię zapytać, jak, czy to nie mocno nie uderzyło ciebie w psychę, że nagle podejrzewam, że te na przykład wypłaty z YouTube'a zaczęły być gdzieś tam przytłaczająco spore w porównaniu do tego, co wcześniej mogłeś zarobić.
Mm, mhm. To absolutnie to jest znaczy inaczej. Jak się gada o pieniądzach, to ludzie często mają takie podejście, że ktoś tam ściemnia albo stara się być skromny czy coś w tym stylu. Ja akurat o pieniądzach chociażby w Q and A otwarcie mówiłem, pokazywałem zarobki z YouTube'a, mówiłem, jaką tam największą fakturę wystawiłem.
Mhm.
Ja, ja osobiście nie mam problemu rozmawiać o pieniądzach, natomiast gdzieś ludzie, ludzie czy osoby bardziej doświadczone yy, odradzały mi tego, że to tam jakieś konsekwencje będą. Natomiast ja nie mam takiego problemu.
Mm.
Przy czym, teraz wracając do tego, o czym mówiłeś, było tak, że rzeczywiście pracowałem w Biedronce, ponieważ miałem taką wizję rozwoju swojej strony internetowej i wtedy było też tak, że jeździłem po Polsce i nie tylko, robiłem wywiady z różnymi artystami i relacje z imprez, plus chciałem, miałem takie marzenie stworzenia swojego serwisu właśnie o muzyce elektronicznej.
Mhm.
Natomiast potem były tematy z kowidem, cała branża w zasadzie upadła. No i, i dla mnie to też był taki moment, kiedy już wzrastała we mnie frustracja i za, tak docierało do mnie, że to moje wyobrażenie tej branży nijak się miało do rzeczywistości. To znaczy ja uważałem, że tam chodzi o muzykę, emocje i tak dalej, a w finale się okazało, że bardzo chodzi, chodzi o biznes.
No nie, chodzi o biznes, wiadomo.
No i, i wiesz, dla ciebie to jest na przykład teraz oczywiste, ale ja żyłem tym taką, wiesz, Fata Morganą, że tam o coś więcej chodzi. I dotarło to do mnie i stwierdziłem, dobra, trzeba poszukać jakiejś nowej drogi w życiu. I był taki czas, kiedy, wiesz, chodziłem na spacery, bardzo dużo z dziewczyną gadałem i stwierdziłem, że kurde, dzieją się różne wydarzenia jakieś w internecie, które sobie przegadujemy, albo ja mam jakieś przemyślenia na ten temat i w sumie może by to zacząć nagrywać. I to się tak zaczęło. I pierwsze filmy akurat było tak, że jak wszedłem w tę branżę komentarii, to była ta drama Wardęgi z W ogóle Poland. I to był...
Pamiętam, no.
Tak, i to był idealny moment. Nie byłem w stanie tego przewidzieć, ale to był właśnie idealny moment, no bo sobie nagrywałem, w zasadzie to nawet bym powiedział z tej perspektywy, że streszczenia tej dramy, niekoniecznie jakiś super komentarz mój do tego, co bardziej takie streszczenia. I to jakoś zaczęło łapać pierwsze wyświetlenia. No ludziom się to spodobało z jakiegoś powodu i Wardęga też to oglądał na live'ach i inni tam jacyś streamerzy. No i to podłapało pierwsze wyświetlenia. Natomiast przełomowym filmem był film o zegarkach Dubiela. Bo wtedy Konop też o tym nagrał, tak, Wardęga też potem to spompował.
Oj, tak.
W ogóle ludzie to mega podłapali. Potem jak Dubiel był w Fejmie, jakiś wywiad tam miał na żywo z Boxdelem, pompowali ten temat. No była duża zadyma, a jednocześnie każdy musiał się na mnie powołać. Znaczy no i musiał, ale robili to, bo ja byłem jedyną osobą, która zgrała te storiesy. Więc jak ktoś chciał źródło, to wykorzystywał moje ujęcia, znaczy moje, no w sensie zgrane przeze mnie ujęcia i jakoś się powoływał na to. I to rzeczywiście był przełomowy moment. Natomiast jeżeli chodzi o kasę, bo Od tamtego momentu to jakoś zaczęło płynąć, zgłosiła się do mnie agencja reklamowa, w której teraz jestem i rzeczywiście pojawiły się pierwsze pieniądze, pierwszy deal w ogóle jaki miałem, no to był no za dużo większe pieniądze niż całomiesięczna wypłata z Biedry. Więc rzeczywiście to był dla mnie takie, poszedłem do Patrycji wtedy i mówię, ja pierdzielę, mówię, zobacz, to jedno lokowanie i więcej niż za cały miesiąc z Biedronki, nie? Więc było tak, ale też wbrew pozorom te zarobki rosły stopniowo, na pewno z deali. I jedna rzecz, która jest ważna w tym wszystkim, to jest to, że ja nigdy nie skupiałem się czysto na hajsie. Dla mnie zawsze najważniejsze było mieć zajawkę. Ja wiem, jak to teraz dla ludzi brzmi z boku, że to tam, a pierdzieli głupoty, ale naprawdę.
To ja mogę tylko wtrącić? E, wiesz co, bo tutaj myślę, że dużo osób może iść tym tropem, e, że jeżeli ktoś właśnie zaczyna nagrywać newsy, to będzie to dyktowane kasą.
Mhm.
No, ciebie broni na pewno to, że byłeś chyba pierwszą osobą, która tak mocno w to wjechała.
A to,
Albo jedną z pierwszych.
a to z newsy, news, do newsów przejdziemy. Ja na razie mówię o tym etapie y, nagłaśniania skamów. Newsy to, to jest oddzielna historia.
Znaczy, tak, ja trochę, trochę niestety łączę, przepraszam bardzo, rzeczywiście nie wiem, kiedy to się zmieniło jedno w drugie.
Tak, tak. Tak, to, to też inny wątek, natomiast tutaj wracając do tych pierwszych dużych pieniędzy z wyświetleń, o których wspominałeś, i jakichś deali i jakiejś kasy takiej no niewyobrażalnej tak naprawdę wtedy dla mnie. Rzeczywiście tak było, natomiast ja tego nie traktowałem, to nie było tak, że ja ciągle sprawdzałem stan konta, żyłem tymi pieniędzmi, tylko pierwsze, na czym się skupiałem, to jak zrobić lepszy materiał, jak znaleźć nowy temat, ale motywacją moją nie było to, że o, to mi da więcej kasy, tylko motywacją było to, że się spełniam, że mam z tego satysfakcję, że radochę, jak to się rozwija. Uwielbiam też rozwijać różne rzeczy, jakieś nowe, tak o, mam z tego ogromny fan, więc jakkolwiek to dla ludzi może brzmieć teraz, to serio, to jest coś, co mnie ładuje, a kasa jest z boku tego wszystkiego i ona rosła oczywiście z czasem, no teraz tak samo, nie? Jest jakiś inny poziom niż wtedy, jak był na początku.